Dzień dobry Państwu, poranny przegląd rynku Forex. Zapraszam 21 lutego. Mamy dzień po takiej fali spadkowej. Jeśli chodzi o rynki akcji, tutaj nastroje nieco się popsuły, ale tak naprawdę biorąc pod uwagę całość ostatnich powiedzmy kilku tygodni, to ta zmiana nie jest specjalnie duża i też nie ma na razie się czym przejmować. Zaraz o tym powiemy. W kalendarzu dzisiaj wskaźniki PMI, wstępne wartości, więc być może jakieś ruchy tutaj mogłyby się na rynkach pojawić, gdyby odczyty były zaskakujące. Czasem się to zdarza, ale zazwyczaj jednak tutaj zbliżone są publikacje do tego, co już rynek sobie wypatrzył. Poza wskaźnikami PMI także poznamy nastroje amerykańskich konsumentów. Tutaj publikacja wskaźnika liczonego przez Uniwersytet Michigan. Ok, to rzućmy okiem na to, co dzieje się na rynkach w tej chwili. Mamy przed sobą tutaj kontrakt na Nikkei. Lekkie odbicie po początkowym spadku. Oczywiście wahania odbywają się tutaj teraz w dolnej części tego przedziału, więc biorąc pod uwagę jakby horyzont dłuższy, no to tutaj niewiele się zmienia, a jeśli chodzi o dzisiejszą sesję, no to tam niewielki plus jest notowany. No, założenie jest takie, że tutaj popyt w tej części niższej tego przedziału będzie bardziej aktywny, więc jest to zbieżne z tym, co się w tej chwili dzieje na pozostałych rynkach. No i właśnie, mamy kontrakt na S&P. Jak widzimy, ta faza spadkowa, która tutaj miała niedawno miejsce, jest bardzo niewielka i szybko wczoraj doszło do odbicia, więc tutaj no, praktycznie ciągle indeks przebywa w okolicach szczytu i tutaj jest ciągle szansa na to, że zaraz kolejne nowe szczyty będą mogły być wyznaczane. Trend jest niezagrożony w tej chwili, więc całe to wydarzenie ma tutaj na tym rynku niewielkie znaczenie. Nieco ciekawie jest na kontrakcie na Dow Jones, ponieważ spadek sprowadził ten kontrakt do poziomu 404 tysięcy punktów. Tutaj wcześniej dwa dołki lokalne były wyznaczone. Jak widzimy też i tym razem ten poziom zatrzymał spadek. Mamy teraz odbicie. No i przypuszczalnie, jeśli tutaj wszystko się wydarzy tak jak wygląda na to, że się wydarzy, czyli tutaj raczej będzie kontra strony popytu, no to rynek ma szansę się podnieść i ponownie powalczyć o poziomy rekordowe. Oczywiście zejście poniżej tego poziomu nieco popsułoby nastroje, ale nie na tyle, żeby jakoś tutaj zmienić nam koncepcję co do głównego trendu, ponieważ no, ciągle tutaj tak naprawdę istotnym wsparciem jest dopiero ta okolica tych dwóch dołków, które były kreślone w listopadzie i w styczniu. Więc zejście poniżej tych dołków dopiero by zwiastowało coś poważniejszego. Póki co tak naprawdę mamy w długim terminie i średnim terminie ciągłe wzrosty. Przechodzimy do kontraktu na DAX-a. Tutaj ta korekta była relatywnie głęboka, szczególnie jej pierwsza faza, już ta druga faza nie specjalnie. Na razie odbicie bardzo małe, ale jak widzimy, no, kontrakt ma za sobą tutaj bardzo dynamiczny wzrost, w związku z tym pojawienie się korekty po takim ruchu no, nie jest czymś specjalnie zaskakującym. Wsparciem tak naprawdę dopiero jest okolica tutaj 21 200 i to, co się wszystko wyżej dzieje w tej chwili, to się dzieje w ramach trendu wzrostowego nawet w krótkim terminie. Krótki termin byłby tutaj zagrożony w założeniu o wzroście w krótkim terminie, gdyby ten poziom został przełamany, ale to też właśnie w krótkim terminie. W średnim i długim to ciągle tutaj mamy do czynienia z trendem wzrostowym. Jeśli chodzi o kontrakt na ropę, tutaj mamy wykres ropy WTI. Jak widzimy, cena tutaj zbliżyła się do okolicy 73 dolarów za baryłkę, ale tak naprawdę nas interesuje poziom 75. Gdyby został pokonany, wtedy no, można by było mówić, że znowu popyt tutaj próbuje ataków, próbuje poprawić wyceny. Na razie ta zwyżka jest jakimś tam wahnięciem, które nie ma większego znaczenia w tej chwili. Znaczenie ma to, że rynek zatrzymał się w okolicy 70 dolarów za baryłkę, czyli w okolicy takiego tutaj wahań wcześniejszych, które no tutaj miały prawo działać jako wsparcie, no i na razie to się rzeczywiście dzieje. W dłuższym terminie i średnim mamy do czynienia ze spadkami. W tej chwili no tutaj powiedzmy jest po tym strzale, w tej chwili w krótkim terminie jest jakaś tam konsolidacja i wstrzymanie się z określaniem konkretnego kierunku. Jeśli chodzi o kontrakt na złoto, no to tutaj sytuacja w każdym horyzoncie właściwie jest jasna. Mamy do czynienia z wyraźnym wzrostem. Wczoraj wyznaczone były nowe rekordy na poziomie nieco powyżej 2950 dolarów za uncję. Widzimy, że teraz cena się nieco <clears throat> cofnęła, ale to są naprawdę niewielkie zmiany, więc tutaj w każdej chwili ponownie zwyżka może skutkować nowym rekordem. Wobec tego no, nie ma tutaj za bardzo co deliberować. Jest rynek wzrostowy i ciągle tutaj są szanse na dalszy ruch. Jeśli chodzi o rynek walutowy, ponownie nieco słabnie dolar, ale nie na tyle znowu, żeby zmienić nam znacząco założenie o kierunku trendu, ale bliżej nam do tego, ponieważ zbliżamy się do poziomu tutaj 1,0630, jeśli chodzi o relację euro do dolara i wyjście powyżej tego poziomu dałoby jakiś asumpt do tego, żeby zakładać, że tutaj rzeczywiście jakaś zmiana zaszła poważniejsza.
W przypadku relacji funta-dolara wracamy do przebitej linii trendu, ale też pamiętamy, że nas interesuje w kontekście zmiany ewentualnego założenia kierunku trendu poziom 1,28. Na razie jeszcze nie został pokonany, chociaż oczywiście ruch bieżący zbliża nas do tego, więc jest szansa na to, że tutaj może sygnał taki paść. Póki co to ciągle jeszcze można traktować jako ruch korekcyjny w ramach tego spadku, który miał miejsce wcześniej. I to jeśli chodzi o dzisiejsze spotkanie, to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do następnego razu.